Czy chrześcijanin może zabijać? To pytanie powraca od dwóch tysięcy lat. W czasach wojen, rewolucji, a nawet w codziennym życiu, gdy stajemy wobec moralnych wyborów. Większość kościołów naucza, że w wyjątkowych sytuacjach, na przykład w obronie ojczyzny czy w samoobronie, przemoc może być usprawiedliwiona. Ale czy naprawdę tak uczył Jezus Chrystus? W Ewangelii Mateusza pięć, czterdzieści trzy do czterdzieści cztery Jezus mówi jasno: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Nie ma tu wyjątków, nie ma dopisku, chyba że chodzi o wojnę, albo chyba że rozkazuje ci przełożony. Jezus, kiedy został napadnięty, nie bronił się. Gdy Piotr w Ogrójcu sięgnął po miecz, Jezus powiedział: schowaj miecz swój do pochwy, bo wszyscy, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Mateusza dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dwa. To nie tylko przestroga, ale zasada. Chrystus odrzucił przemoc całkowicie. Co ciekawe, pierwsi chrześcijanie rozumieli to dosłownie. Historyk Kościoła Tertulian pisał w drugim wieku: Pan, rozbrajając Piotra, rozbroił każdego żołnierza. W tamtym czasie chrześcijanie odmawiali służby wojskowej, nawet jeśli groziła im za to śmierć. Dla nich naśladowanie Chrystusa oznaczało wyrzeczenie się przemocy, bez względu na okoliczności. Dopiero po kilku wiekach, gdy chrześcijaństwo stało się religią państwową, zaczęto szukać usprawiedliwień. Pojawiła się tak zwana teoria wojny sprawiedliwej, głoszona między innymi przez Augustyna z Hippony, ale to był już kompromis między Ewangelią a polityką. W dziewiętnastym wieku rosyjski pisarz Lew Tołstoj, autor Wojny i pokoju, powrócił do pierwotnego nauczania Jezusa. W swojej książce Królestwo Boże jest w was napisał: Chrześcijaństwo nie jest religią obrzędów, lecz życiem według nauki Jezusa. A Jezus zabronił przemocy. Nie w przenośni, lecz dosłownie. Tołstoj uważał, że żaden chrześcijanin nie może brać udziału w wojnie, w zabijaniu, w przymusie wobec drugiego człowieka. Jego idee zainspirowały między innymi Mahatmę Gandhiego, który mówił: Ewangelia Tołstoja była moim pierwszym spotkaniem z nauką Jezusa bez hipokryzji instytucji religijnych. Nie będziesz zabijał to nie jest rada, lecz przykazanie. I nie ma przypisu, że z wyjątkiem wojny czy z rozkazu króla.
Psalm jedenaście pięć mówi: Pan nienawidzi tego, kto kocha przemoc. A w liście do Rzymian dwanaście siedemnaście do dwudziestu jeden apostoł Paweł pisze: Nikomu złem za zło nie oddawajcie. Jeżeli możliwe, ze wszystkimi ludźmi pokój zachowujcie. Nie mścijcie się sami, umiłowani, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Biblia więc nie tylko zakazuje zabijania, ona odrzuca całą logikę odwetu. Chrześcijanin nie może zabijać, bo życie, każde życie należy do Boga. Naśladowca Chrystusa nie bierze miecza, nie szuka zemsty, nie usprawiedliwia przemocy. Historia Kościoła zna wielu, którzy ulegli duchowi świata, ale zna też tych, którzy pozostali wierni duchowi Ewangelii.